Zabierz mnie do morza, abym mógł się schować, abym mógł się ukryć w ciemnej toni morza, w słonej dłoni morza. Gdzie jest podróż? Gdzie jest podróż?
Na początku było okej. Dawaliśmy radę. Ja dawałam. Choć zjadała nas monotonia, żyliśmy i żyć chcieliśmy. Wszystko smakowało lepiej, było bardziej wonne, wyraźniejsze i ostrzejsze. Stabilne na swój głupi sposób.
Ta woda nurtuje mnie, ta woda nurtuje cię i przyciąga.
Zmieniłam się. Zmieniło mnie to. Choć żyłam dalej, byłam martwa. Istniałam tylko dzięki tobie. Byłeś, oddychałeś, krzyczałeś za mnie. Przepraszam, że niszczyłam cię, niszczyłam siebie, pomimo że dawałeś mi opiekę.
Wtedy oddech wraca do płuc.
Słyszę do dziś łamanie gałęzi pod oponami, silnik, niestabilny oddech i widzę go. A raczej to. Nie wiem, czy umiem z tym żyć. On dał mi coś, przez co nigdy nie będę taka sama. My nie będziemy tacy sami. Strach, bolesna inność, fakt, że nie mogę żyć do końca normalnie, rozwinął się we mnie. Nie wybrałam sobie tego. Nie chciałam tej choroby.
H I V.
Zrozumiałam, że muszę pozwolić sobie pomóc, zakwitnąć na nowo i dać odejść tym wspomnieniom, choć znamię, jakie po nich pozostało, boli do teraz. Trzeba żyć. Trzeba żyć. Chcę żyć. Będzie okej. Musi być.
And the rapid bits of time.